Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku ciekawostka, którą nie za bardzo przypadacie, ale ciekawostka o znanym nam piłkarzu Lione Messi. Czyli ciekawostka o Messi. No i cóż mogę wam tutaj powiedzieć. Większość z was to już zna Messiego. To zaraz ktoś powie Łukaszenko, po co będzie czytał. Ale przeczytam. Dla tych, którzy zapomnieli lub nie znają dokładnie. Argentyński piłkarz występujący w FC Barcelonie. No to chyba wiadomo. To najlepszy strzelec w historii Dumy Katalonii. W Katalonii chodziłem, ale dobra. Jest wicemistrzem świata z 2014 roku i mistrzem olimpijskim z 2008 roku. Messi to kreatywny, silny i uniwersalny zawodnik, może grać po obu stronach boiska, 8 razy zdobył mistrzostwo Hiszpanii, 4 razy wygrał Ligi Mistrzów. W 2012 roku strzelił 5 goli podczas meczu Ligi Mistrzów z Bayernem Leverkusen. Jest pierwszym piłkarzem na świecie, który tego dokonał w sezonie 2011-12. Zdobył 73 gole, to kolejny rekord na jego koncie. W lidze strzelił 50 bramek, znowu rekordowo, a w 2012 roku 91 goli, oczywiście rekord. Nic nie mam. Nic do tego nie mam, po prostu bez komentarza. Messi to same rekordy podbiją. No. Także naprawdę było fajnie. Także jeśli wam filmik się spodobał, to łapa w górę. Nowe osoby, które mnie oglądają, to subskrypcja i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia oraz możecie obejrzeć moje filmiki w wolnym czasie. No i pozdrawiam też panią Zapki, jak będzie to oglądała. Tak, no także cóż, trzymajcie się ciepło. Na razie.